Udaj się do bloku, w którym mieszka Lech Ga... Galden? Nie, ja chcę tam do innego. No, żule, spadać z drogi. Udaj się do bloku, w którym mieszka Lich Galden. No jesteśmy w tym bloku. O! I chciwość nie popłaca, czyli co? Rozpierducha będzie chyba, coś mi się zdaje. No co? Co?
Cofnij się.
Ktoś do mnie? <laughs>
Za chwilę użyję środków przymusu bezpośredniego.
O! O kurde! Co tu się odpierdziela? Kto tu do kogo strzelał? Uch ty dziadu! O, fajna strzelba. A w ogóle ta misja to nie wiem skąd się wzięła. Z dupy jakoś wleciała. Suszone mięso, bluegrass, coś tam, coś tam. <laughs> Kto tu do mnie?
Uff, co za nora.
A ty nie spędziłeś przypadkiem pół życia na skłotach?
Spędziłem, ale nie na trzeźwo.
<laughs> Och ty, kur... Policaj. Szumowina jedna, no. Ale cię zaraz potraktuję, dziadu.
Kurde. Gargamele jedna. Tutaj coś zhakujemy. Coś możemy? Wiadomości. Typ odgrzejników, ogrzewanie. No nie podoba mi się to, że mnie ciągle policja, kurczę, o jakieś wcześniejsze, drobne jakieś pierdółki ciągle ściga.
Znajdziemy cię i rozłożymy na części.
No okej, dawaj to. Zobaczymy, kto dostanie bardziej. Ja zaraz tutaj pójdę do jakiegoś tego gościa i się troszeczkę zmodyfikuję.
Jakiś chuj do mnie napier...
No. Jeszcze? Jeszcze się ruszasz? Szmaciaro. Nożyk jakiś fajny. Same kozaki, tak? Zamiast grzecznie się do mnie zwrócić, to... O, ile tutaj jest. Dobra. Zobaczymy, co tu jest na górze. Bo na pewno coś jest. dziesięć metrów. Przyznano dostęp. No i dobrze, dobrze. Komponenty. Windę wezwiemy. O, możemy użyć zdolności? Nie, jednak za słabe mam zdolności.
Nie zniszczcie towaru!
No. Kurczę, co jest z tą windą? Tu nie ma żadnego panela, żeby uruchomić. Kurde, co to za winda? O, no to tędy wejdziemy. Góra czy dół? Góra chyba. Eee, no i tak. Tu też zablokowane. Kurde. A może tak rozwalimy to? Nie.
No naprawdę, idzie się, idzie się zamotać, bo chodzę z jednej, z jednych, z jednej lokalizacji do drugiej, no i co? Tu otwarte, tam zamknięte, ale to... Tu jest winda jeszcze jedna. I też tak beznadziejnie skonstruowana, że no nic się nie zrobi.
Nie zniszczcie towaru!
Wezwij windę. Wezwałem, no i co? Kurde. No i udało mi się jakimś cudem, same się drzwi otworzyły. I jestem w tym mieszkaniu, tak. Lee Gal- Gladen. <laughs> No nieźle. Nie mam pojęcia, jak to się zrobiło. Tyle razy próbowałem, a teraz bez wpisywania kodu i się same otworzyły. Dobra, przeszukujemy. Co tutaj mamy w ogóle? Hmm. Popchnij. O!
O, słyszysz?
Słyszę, słyszę, tylko nic mnie to nie obchodzi.
Jakieś drzwi. O, dobra. Terminale do drzwi. Weźmiemy sobie e, zdalną deaktywację. No, i już to jest wyłączone. O, fotelik.
Proszę, proszę.
Fotelik. Tam komputerek. Rejestrator może jakiś? Wiadomości. Oferta. Hmm, do Wakako coś chciała sprzedać.
Wygląda na to, że Lea poszła do Tigersów.
O kurde.
Za plecami Wakako.
O, to słabo. Oni raczej nie dotrzymują umów.
Zobaczymy, jak było tym razem.
No to dobra. Tu jeszcze możemy się podłączyć. No, podłączaj się.
Nie no, kurwa, nie! Nie wierzę!
Który się tam ciągle wy wydziera? O. sześćset metrów. To jest coś tam. Udaj się do klubu, klubu braindance'owego Wildhead. No dobra. Tu zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Jeszcze tutaj weźmy jakieś zapiski. Eurodolce. Tu się podłączmy. Wiadomości przeczytajmy. Dostawa jakaś. Okej. Tu jeszcze na łóżeczku pistolecik fajny. MacDog. Jakiś rusek tam jest do wybicia. Nie za każdym razem te euro, dolary można brać. To znaczy ogólnie cały tutaj badziew. Yy, załóż, zobaczmy, czy możemy się przebrać. No chyba nie, bo jestem jakby w stanie walki.
Nie no, kurwa, nie! Nie wierzę!
Idziemy do tego klubu braindance'owego. Nie czekamy na windę. Dobra, bierzemy tą brykę. Chyba jeszcze jest sprawna, co? No jeszcze jest. O, już gliniarze. Bandziory, wszystkie we mnie strzelają, bo chyba wyznaczyli dobrą kasę za moją głowę.
Delamain teraz.
Dobra, i co dalej?
Rozumiem, że teraz jesteś gotowa, żeby się z nami spotkać i porozmawiać o zleceniu.
Jeden z drugim się nachodzi, ja pierdzielę. Ojejku, jakie błędy. Eee, nie, nie będę teraz się z tobą spotykał.
Jak to jest być sztuczną inteligencją w świecie ludzi?
Vi?
To nie jest nic
W tej chwili nie chcę się
Jesteś tam jeszcze?
złożone środowisko, które rządzi się swoimi zasadami.
deklarować. Zwyczajnie nie ma. Naprawdę.
Rozumiem.
Mi ciągle zdaje się, że Night City to kipiący chaos.
Sprawa jest dosyć pilna, ale możemy poczekać parę dni.
Być może
Biorę tą brykę przede mną.
Zależy nam na współpracy konkretnie z tobą.
jest w stanie docenić piękno fraktalnych struktur, na które składa się życie i śmierć w Night City.
Oddzwoń do mnie, gdybyś znalazła czas.
A z mojej perspektywy chaotyczny system istotną zaletę, szybko się w nim ewoluuje.
Kurde, nie mogę. Ale jakby mu odpalił plombę.
Więc jesteś miłośnikiem piękna.
O!
Gdy żyje się wśród ludzi, trzeba znaleźć z nimi jakiś fundamentalny punkt porozumienia.
To jest dobre. O kurde, jaka gablota.
Prawda czy dobro? Z tymi wartościami zawsze są problemy.
Może trochę ciężka.
Tylko piękno jest uniwersalne.
Krążownik taki, no, pięknie się jedzie.
Trzymaj się.
Do usłyszenia.
sto pięćdziesiąt metrów, hamujemy. No.
Proszę mnie zostawić w spokoju.
Hm. Tu sobie zaparkuję. Dobra. A co tu się, dziewczynko, stało? Weźmiemy to, to co leży. Co tu się stanęło? Nie chcesz gadać? Chyba tu muszę zrobić czystkę jakąś. O, kolejna. Kolejny trup. Elektryczny koszyk na zakupy. Mogę nim sobie jeździć? Dobra, dobra. Zabierzemy ciężarówkę. A co jest tu grane? Ojej, tą moją brykę stuknąłem. Dobra, chyba pogru- pogruchotałem. Nie, jeszcze. Wysiadamy, bo ona może wybuchnąć. Poprawimy tu granatem i będzie boom.
Trzymaj. Ej, ty się jeszcze ruszasz? <laughs> Jak ja lubię robić tutaj zadymy. Tu mamy klub braindance'owy. Może schowam pukawkę. Klub. Ja się tu z nikim nie chcę szarpać.
Ha. Przypomina mi to taki jeden bar w Arroyo, gdzie dawaliśmy czasem koncert.
No.
No to też była straszna mordownia.
Kurde, znowu chłop.
Jedno złe słowo, krzywe spojrzenie i od razu kosa.
Akcja. Ojej, przegrzanie. Koktajlami chyba ktoś rzucał. To ja granatami fajnymi. O kurde. Kurde. Kurde, ile tu jest... Skąd oni się tu biorą? Kolorowe te pukawki, naprawdę ładne. <laughs> Przebiegniemy się tu. Dobra. O, lecą. Jakieś zwarcia mi się robią.
Ojej, ojej, gościu. Strasznie mi się tam wszystko pieprzy. Chyba coś powinienem zeżreć. Papa. Alkohol, trochę alkoholu. Ale tu oprychów. O, cię wybrzuszyło. No. <laughs> Reputacja urosła, dobrze. Okulary sportowe są moje. Oczyściłem klub z tego ścierwa? Ale jestem przeciążony. Czy przeciążona? Dobra, hakujemy kolejną rzecz.
Myślałem, że to ja chujowo skończyłem. Ale okej, ta dziewczyna mnie przebija.
O kurde, to Lech Gladen, ojej. No to ładnie. No co, nie będę jej ruszał. Mam przeszukać ten teren. To jeszcze się trochę poszwendam. Zastanawia właśnie mnie tutaj, to znaczy według mnie za dużo tutaj tych broni leży. No tyle pukawek, wszystkiego. O, kolejna.
O! Zadanie zaktualizowane. Zabierz sprzęt Lee Gladen.
Bingo, po to przyszliśmy.
Ha, takie małe główienko, a tyle ludzi zginęło z jego powodu.
Tak. Dobra, teraz musimy się wydostać z
Wiesz, co mówią o rozmiarze.
Nie bój się, znam ja wszystkie wasze kłamstewka.
tego Wired Head. Ciekawe, czy będę miał yy, koleżków zaraz do pokonania. Dobra, zhakujemy coś tutaj może? Czy raczej nie? Towar. Sprzęt do jailbreakowania. No i mam go. Ojejku, co to jest? Schowam. Na mieście to ja chowam. Nie będę siał takiej paniki. Ciężarówka. Moja bryka jest. Okej, ale no co? Chciałbym pojeździć takim może taką śmieciarą. <laughs> O cholercia. <laughs> Jaka muza. O, pojawia się i znika. Zniknął właśnie mój samochód. Ten taki fajny. No dobra, jedziemy tym czymś. Niedaleko, sto metrów to. Tutaj wjedziemy sobie od razu. Za słabo się rozpędziłem, ale wjechać by wjechała. Wiedzie. Nie. To się rozpędzimy. <laughs> Dobra. Zdeponuj przedmiot fabularny. Ukończyliśmy tą misję. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.
Widzę, że udało się odzyskać Krakena.
Dajcie łapkę w górę i pozdrawiam was.
Dobra robota. Ładnie się starasz. Zamykam kontrakt.